Wyobraź sobie, że masz niezawodnego partnera w kieszeni, który pomaga Ci łatwo zarządzać samopoczuciem po posiłku. Z aplikacją ŁGeniusz sprawdzanie ładunku i indeksu glikemicznego staje się dziecinnie proste. Po prostu wyszukaj produkt, ustaw wagę, informacje dostępne są na wyciągnięcie ręki. Dodaj drugi składnik i obserwuj, jak parametry odżywcze zmieniają się na Twoich oczach. Darmowa wersja pozwala na przeglądanie bazy danych produktów, podgląd indeksu glikemicznego oraz liczbę kalorii. Ale z subskrypcją odblokujesz jeszcze więcej. Wszystkie parametry, opcje udostępniania i przydatne dostosowania przepisów. Możesz stworzyć własne dania dostosowane do swoich potrzeb. Wyobraź sobie możliwości. Gotowy, aby przejąć kontrolę nad swoim zdrowiem? Pobierz ŁGeniusz i zacznij zarządzać swoją glikemią poposiłkową już dziś.